To już koniec czerwca, początek, miejmy nadzieję, pięknego lata. Witam, Justyna Urbaniec, zapraszam na najnowszy serwis informacyjny telewizji Olesno. Północny wariant Oleskiej Obwodnicy.
Państwo buduje taką ulicę dla przyszłych także pokoleń.
Gminne zawody strażackie. Młody bohater z wielkim duchem i sercem.
W międzyczasie jeszcze zadzwoniłem po rodziców.
Jest najpiękniejszym obiektem sakralnym na mapie Olesna. Leży na szlaku drewnianego budownictwa sakralnego oraz widnieje w rejestrze zabytków województwa opolskiego. Mowa oczywiście o kościele odpustowym Świętej Anny w Oleśnie. Teraz ta wyjątkowa świątynia może pochwalić się kolejnym wyróżniającym tytułem.
Od ponad pięciuset lat urzeka swoją historią, architekturą i wyjątkowym klimatem. Teraz Oleski Kościół pod wezwaniem Świętej Anny ma szansę trafić na listę pomników historii.
Chociaż co prawda ziemia oleska i ziemia kluczborska mają w posiadaniu liczne obiekty drewniane, sakralne, to jednak pośród nich Anna wybija się na czoło przede wszystkim jako miejsce najliczniej odwiedzane przez pielgrzymów.
Ta inicjatywa zrodziła się w związku z tym, że w przyszłym roku nasz kraj obchodzi stulecie odzyskania niepodległości i w związku z tym aktualnie uzupełniana jest tak zwana lista pomników historii. Ta lista liczy w tej chwili siedemdziesiąt zabytków i uznaliśmy, że mamy się czym pochwalić. Kościółek Świętej Anny to jest naprawdę ewenement.
Jak głosi legenda, kościół został wybudowany w miejscu cudownego ocalenia dziewczyny, która polecała się opiece świętej Anny. Początkowo modlono się przed figurą świętej Anny Samotrzeciej, umieszczoną na pniu sosny, a następnie w tym miejscu postawiono kapliczkę.
Ten kościół Świętej Anny to on jest budowany z trzech kościołów razem wziąć. Najpierw była wybudowana kaplica taka w tysiąc czterysta czterdziestym czwartym roku. Później było za mało miejsca. W tysiąc pięćset osiemnastym roku wybudowali kościół tutaj. Jeszcze wszystko było za mało miejsca. W tysiąc sześćset sześćdziesiątym ósmym do siedemdziesiątego roku w ciągu dwóch lat dobudowali tamtą część w kształcie róży.
Nawiązuje do kształtu róży, kwiatu, który no jest związany z Olesnem, bo i widnieje w herbie naszego miasta, a także kiedyś nasze miasto nazywało się w języku niemieckim Rosenberg. Także jest to kościół na pewno wyjątkowy.
Kościół pod wezwaniem świętej Anny jest jednym z najpiękniejszych sakralnych obiektów drewnianych w kraju, który przyciąga tysiące pielgrzymów. Miejmy nadzieję, że perła drewnianej architektury wkrótce będzie gościła na liście pomników historii i tym samym zaistnieje na jeszcze szerszym forum oraz będzie cieszyła się jeszcze większą popularnością wśród wiernych.
Jak bumerang powraca do nas temat Oleskiej obwodnicy, która według planów ma powstać w latach dwa tysiące dwudziestym do dwa tysiące dwudziestego drugiego. Ta ogromna inwestycja budzi wiele nadziei, ale także pytań u mieszkańców naszego regionu. Okazuje się, że największym poparciem cieszy się wariant północny. Więcej na ten temat w naszym materiale.
Trwają obrady nad budową obwodnicy Olesna. Opracowane zostały trzy warianty, dwa południowe i jeden północny. Aktualnie realizowany jest pierwszy etap projektu, czyli studium techniczno-ekonomiczno-środowiskowe dla budowy obwodnicy Olesna.
Jesteśmy w takim momencie tak zwanego zespołu oceniającego przedsięwzięcie inwestycyjne. Taki, taki zespół się odbył trzydziestego pierwszego maja i na tym zespole został wstępnie rekomendowany jako ten wariant najlepszy w ocenie zespołu. To jest wariant drugi, tak zwany wariant drugi północny. Został jako drugi w kolejności oceniony wariant najbardziej taki wysunięty na południe, oznaczony numerem jeden.
Po tej wstępnej ocenie, która się odbyła w Opolu, będzie to przesłane do centrali Generalnej Dyrekcji do Warszawy i tam zdecydują, kiedy będzie powołana komisja oceny projektów inwestycyjnych i tam wybrany już konkretny wariant, który był zaproponowany już w Opolu przez samorządowców, bo takie to spotkanie było, byli przedstawiciele samorządów, które, których ta obwodnica dotyczy.
Planowana trasa to nie tylko objazd miasta, ale dwudziestopięciokilometrowy fragment drogi ekspresowej numer jedenaście. Władze miasta, radni oraz przedsiębiorcy popierają wariant północny.
To jest wariant, który przechodzi przy naszych terenach inwestycyjnych. Tereny inwestycyjne dla nas to jest no, skarb, który, który mamy, to są miejsca pracy, a tym samym rozwój naszego miasta. I to od północy również zaczynają powstawać następne autostrady czy ulice ekspresowe. Wiemy, że ta ekspresówka, która będzie S jedenaście, połączy Śląsk, także, także będzie połączenie do Krakowa, do Katowic, do Gliwic. Także nikt nie będzie musiał przez miasto tutaj się przedostawać.
W tym rejonie są posadowione e, działki po, do strefy ekonomicznej. E, wybudowanie tam obwodnicy i węzła drogowego spowoduje, że dostęp e, no, między innymi tych wszystkich zakładów będzie zdecydowanie lepszy i szybszy do jazdy do drogi krajowej numer jedenaście, a następnie do autostrad, co spowoduje szybszy dojazd i mniejsze koszty w ogóle transportu materiałów.
Mieszkańcy Olesna od lat czekają na obwodnicę jak na zbawienie.
Omijanie ruchu ciężarowego Olesna. Nareszcie może będzie wielkie przedmieście i tutaj spokój.
Myślę, że wtedy ten ruch, który przebiega przez miasto, będzie ograniczony, bo w tej chwili jest to naprawdę duże utrudnienie dla mieszkańców Olesna.
Jak zaczną jeździć ciężarowe samochody, po prostu wybijają człowieka ze snu.
Obwodnica Olesna według planów ma zostać zbudowana w latach dwa tysiące dwudziestym do dwa tysiące dwudziestego drugiego.
To wydarzenie rozpoczęło się uroczystym przejazdem ulicami Olesna aż piętnastu wozów strażackich. Mowa o gminnych zawodach pożarniczych, podczas których jednostki ochotniczych straży pożarnych walczyły o Puchar Burmistrza Olesna.
Sobotnie popołudnie było wyjątkowo ciekawe. Mieszkańcy Olesna mogli podziwiać zarówno samochody amerykańskie na oleskim rynku, jak i zmagania strażaków w gminnych zawodach sportowo-pożarniczych na stadionie miejskim w Oleśnie. Samochody amerykańskie na polskich drogach są rzadkością, dlatego też budzą spore zainteresowanie.
Razem z naszą ekipą tutaj znajomych organizujemy ten zlot samochodów amerykańskich. To już jest piąta edycja. Jak co roku pobijamy rekordy z, z kolejnych lat. Jeżeli chodzi o liczbę uczestników samochodów, mamy w tej chwili około dwustu samochodów.
To jest europejska wersja Forda Mustanga dwa tysiące szesnasty, pięć litrów pojemności, czterysta dwadzieścia koni, manualna skrzynia. Prowadzi się bardzo dobrze, jestem zadowolony. No może spalanie nie jest tutaj na europejski rynek aż tak atrakcyjne, ale na to to się nie patrzy.
Widać, na drodze wyglądają zupełnie inaczej. Zawsze jadąc w tłumie wyróżniają się na każdym kroku, także chyba stąd bierze się ta pasja do, do innych samochodów.
Widowiskowe były również zawody strażackie. dwadzieścia sześć drużyn z jednostek ochotniczych straży pożarnych gminy Olesno rywalizowało ze sobą w dwóch konkurencjach.
Startują w czterech kategoriach: drużyny męskie, kobiece i młodzieżowe, również z podziałem na dziewczęce i chłopięce. I ćwiczenia, w zasadzie są dwa, dwa zadania do wykonania, jest to sztafeta i ćwiczenie bojowe.
Biorę udział w bojówce. Bojówkę obsługuje siedmiu druhów. Jest to mechanik, łącznik, rozdzielacz, dwóch rota pierwsza i dwóch rota druga. Ja jestem na stanowisku mechanika. Muszę podać rocie kosz ssawny oraz dwa klucze, zapalić motopompę strażacką i podać e, wodę naprzód.
Ja brałem udział w konkurencji sztafety. Na ostatnim odcinku łączyłem rozdzielacz z odcinkiem W pięćdziesiąt dwa i prądownicą.
Teraz będziemy e, mieć udział w bojówkę i musimy przeskakiwać przez rów i wiązać węzły i lać wodą.
Zawody sportowo-pożarnicze to jeden z ważniejszych elementów szkolenia pożarniczego strażaków.
Poprawiają zwinność, sprawność i jakoś się przygotowujemy też inaczej do pożarów, do, do, do różnych wyjazdów.
Chcę startować i się bardziej rozwijać, gdyby na przykład miałbym kogoś ratować.
Możemy kształcić się w zakresie obsługi sprzętu pożarniczego i możemy szlifować swoje umiejętności, tak, i podnosić kwalifikacje.
Podczas ratowania kogoś nie wiadomo, liczy się każda, każdy czas.
Sportowa rywalizacja była na najwyższym poziomie. Wszyscy zawodnicy otrzymali dyplomy, a na zwycięzców czekały nagrody pieniężne.
Nie bał się wskoczyć do lodowatej wody, by uratować tonącego. Przykład Kuby pokazuje, że należy i warto pomagać. Poznajcie bohatera naszego materiału oraz jego historię.
Jakub Famuła jak co dzień wracał ze szkoły w Oleśnie do domu. Zmęczony po wielu godzinach nauki myślał jedynie o odpoczynku, lecz na ten moment musiał jeszcze chwilę poczekać. Przechodząc obok stawu w Chudobie, chłopak usłyszał jęki topiącego się mężczyzny.
Ześlizgnąłem się do tej wody w butach, tylko mu wyciągnąłem twarz z, z wody i ustawiłem go w takiej pozycji, żeby się nie zachłysnął. Szybko pobiegłem do najbliższego domu, żeby no, za, zapewnić sobie bezpieczeństwo, że jakby mi się coś stało, żeby pani była przy tym. W międzyczasie jeszcze zadzwoniłem po rodziców, po tatę i kazałem zadzwonić na straż i pogotowie. Rozebrałem się, weszłem do tej wody, złapałem go od tyłu i ustawiłem go w takiej pozycji, żeby go było szybko, łatwo wyciągnąć.
Gdyby Kuba nie miał tego w sercu, to po prostu on, on by tego nie zrobił. Szkoła, szkoła wspomaga. My rzeczywiście pokazujemy takie zajęcia, zapraszamy ratowników, mamy zajęcia z udzielania pierwszej pomocy, mamy własne fantomy, więc te zajęcia są, ale co innego teoria, ale co innego i praktyka. Kuba pokazał, że on jest praktykiem i to się ceni.
Za odwagę oraz pomoc topielcowi Kuba jako pierwszy nastolatek w województwie opolskim otrzymał tytuł Młodego Bohatera z rąk ministra spraw wewnętrznych. Piętnastolatek otrzymał również gratulacje od wojewody opolskiego, który odwiedził oleską szkołę wraz z unikatowym prezentem.
Mieszkaniec tej, tej ziemi oleckiej, Kuba, jest bohaterem i to trzeba jasno i wyraźnie powiedzieć. To wzór naśladowania. Ja kiedyś przestanę być wojewodą, każdy ktoś zmieni, Kuba zostanie bohaterem do końca życia i to naprawdę trzeba wyróżniać, pokazywać takie postawy bohaterskie, patriotyczne naprawdę jako przykład. Jesteśmy dumni, jesteśmy szczęśliwi, że właśnie mamy w naszym województwie takiego wspaniałego młodego człowieka.
Kubie w wyciągnięciu mężczyzny pomógł ojciec, który nie potrafi wyjść z podziwu, że chłopak dał radę zainterweniować i przejść do akcji ratowniczej.
Chociaż jestem od dwudziestu pięciu lat strażakiem, to takich emocji jeszcze nie było. Że w, bez, w bezpośredniej stopniu mogłem przyczynić się do uratowania też tego człowieka. Nie?
Wszyscy mówią, że po co on wchodził w pierwszym momencie, przecież mógł tak samo utonąć, mógł go tonąc właśnie wciągnąć, mogło być w tamtym miejscu głęboko, ale Jakub twierdzi, że on o tym w ogóle nie myślał, tylko że trzeba pomóc.
Kuba aktualnie jest członkiem Ochotniczej Straży Pożarnej w Chudobie. W przyszłości nadal chce kontynuować swoje zainteresowanie. Marzy mu się być zawodowym strażakiem. W straży uczy się, że trzeba brać odpowiedzialność za siebie i drugiego człowieka. Teraz Jakub pokazał, jak to się robi w praktyce.
Tą informacją kończymy czerwcowe wydanie wiadomości. Obserwujcie profil Olesno T V na Facebooku oraz YouTubie, a jako pierwsi zobaczycie kolejny serwis informacyjny, który ukaże się już niedługo. Do zobaczenia!